No, co dokładnie ukradłaś?
Wtedy was okłamałam.
Halo, dzień dobry, dzień dobry.
Ej, chłopaki, Co?
chłopaki, Cześć!
Czy tu miecze jakieś takie?
Miecze...
Jakieś miecze, jakieś...
No, to może być w sumie to.
Wchodzi, Biegamy, dawajcie.
Chyba nie ma co, no. Wchodzimy.
O, kurde, nie! Co? Gdzie jestem?
Moja głowa.
Gdzie my jesteśmy?
Moje nogi,
Chyba się...
Znowu gdzieś się
zamknięte. Właśnie...
No.
Tragedia!
Ludzie!
Pomocy!
Jakaś klatka.
Tam są jakieś drzwi, zobaczcie!
Tam są jakieś drzwi są, tam są jakieś drzwi.
No właśnie, trzeba zobaczyć.
Halo!
Halo!
Ludzie, halo!
Czy ktoś teraz przyjdzie?
Kurde no,
Znowu.
Nie no.
niech ktoś przyjdzie, no.
No właśnie, miejmy nadzieję, że...
Było jakieś opuszczone czy coś.
Kurde.
No tak.
Zostaniemy tu na zawsze.
Ale zobaczcie, tam u góry w ogóle jest zamknięte. Widzicie, zamknęło się za nami.
Zamknęło się za nami, kurde.
Zobaczcie! Dzień dobry!
O, idzie ktoś.
Dzień dobry.
Uuu, nowi klienci. Czego potrzeba?
Co pan tu robi? Co to za miejsce?
Łahaha, to jest moja kwatera.
No to chyba dobrze, ale szukamy informacji, no wie coś może pan?
Uuu, to dobrze trafiliście. Ale informacje kosztują. A czego potrzeba?
No, chcemy się dowiedzieć, gdzie jest Glowgop, albo jak możemy go zdobyć. Wie pan może coś o tym?
Bez kasy nie powiem wam, że Glowgop jest w starożytnej piramidzie.
Jakiej piramidzie?
Co ja nic nie mówiłem o piramidzie.
No, przed chwilą pan powiedział, że Glowgop jest w piramidzie.
Co? Ja nic takiego nie mówiłem.
No dobra, a wypuści nas pan chociaż?
No nie, bo się już na was obraziłem, bo mi czytacie w myślach.
Przepraszamy, no.
No proszę, niech pan nas wypuści, no.
Niech pan nas wypuści, prosimy.
Przepraszamy pana.
Przepraszamy.
No nie, no bo teraz to nieszczere przepraszanie. Dalej jestem obrażony. Idę stąd.
Aha, i zostawił nas.
Co to jest?
W ogóle co to jest za chłop? Zaczął płakać, słyszeliście?
Co tu się stało w ogóle?
Kurde.
Sami popaprańcy są Tam jakiś mag zwierzy, tutaj...
No właśnie, nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Co mamy teraz dostać? Czy co? Jakoś może przejdę przez te kraty albo coś takiego.
Co mamy zrobić tutaj?
No właśnie.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Uuu, a wy co tu robicie? Kim jesteście?
No właśnie, najgorsze jest to, że sami nie wiemy, co my tu robimy.
No dobra, to zacznijmy od początku. Jak się tu znaleźliście?
No znaleźliśmy ogłoszenie o łowcach nagród. Poszliśmy tu i nagle spadliśmy, no i teraz jesteśmy tu, no.
A czemu dalej tu siedzicie? Nikt was nie wypuścił. Powinien być tu taki jeden.
No był tu taki, ale nie był za chętny, by nas wypuścić. Jakiś był w ogóle dziwny.
No nie, no wiedziałem, że ten nowy coś odwali. Dobra, dajcie mi chwilę.
I co? I on też se poszedł?
Nie, no to jest przesada, co oni robią.
Co tu jest?
Co się dzieje w ogóle? No, kurde, czy oni mogliby nas wypuścić?
Tragedia, no! Ale będziemy musieli co teraz tu zostać? W tej celi, czy co?
Oj, słyszycie to?
Nie będzie.
Nie wiem, może...
Będzie krzyki jakieś! Ktoś krzyczy!
Boże, co tam się dzieje?
Ale to chyba tamte, to...
Ale afera.
O!
Ej, patrz, on patrzy? On patrzy.
O! Dziękujemy.
Puścił nas.
No to nieźle.
Dziękujemy.
Co jest?
Dobra, ale co teraz, ludzie?
Właśnie...
Chyba go pobił tamten, kurde.
Właśnie też mi się tak wydaje, ale...
No... Wiesz, nie chcę się zagłębiać w to, co się tam wydarzyło, wiesz?
To jakaś jaskinia, zobaczcie, tutaj rosną w ogóle krzaki, jakieś jagody, może zerwiemy trochę na
No. Jakieś świecące
No.
później.
jagody, no. O,
Zobaczcie.
Dobra, no będzie jedzenie, no bierzmy te jagody.
to kurde. To zbierzmy to, no.
No to byli w ogóle za ludzie.
Dobra, to pozbierajmy to, bo może się da zjeść to.
No.
Ja te jagody się jakoś świecą, chłopaki, a co takie to są jakieś jagody, kurde, z Czarnobyla i my się
No.
No.
zaczniemy też świecić.
Dobra. A myślicie, że...
A skąd ty wiesz, Czarnobyl?
No miejmy nadzieję, że nie.
Właśnie...
Stary, mój dziadek zwiedził kawał świata.
Aha, no dobra. Dobra. Dobra, ja myślę, że powinniśmy pójść dalej, chyba nic sam nie zrobię, że tu pójdziemy.
Okej.
Zbroje jakieś, zobaczcie.
Gdzie oni się teraz podzieli?
Kurde, jakieś zbroje.
No co to za miejsce jest?
Dobra, proszę, możemy je wziąć? Proszę, ja chcę to zbroję, ja chcę to
Właśnie.
Dobra, wierzcie, to no lepiej tego nie kradnąć, bo jeszcze
zbroję.
No, też mi się tak wydaje.
za nami znowu się rzucą.
Ale zobaczmy, co mają w skrzynkach. Pusto, chyba wszystko ukryli.
Kurde. Pusto.
Właśnie.
Zabrali
No nie wiem, co się dzieje.
Dobra.
Dobra,
Chyba tędy trzeba
Dobra,
to idziemy do góry.
iść.
wychodzimy.
No chodźcie.
Idziemy, no.
Nie będziemy już im tu przeszkadzać.
Tu chyba jakieś wyjście właśnie jest, no.
No tak. Kurde, ale dziwne miejsce, jak oni w ogóle to zbudowali? Czemu tutaj wszystkich ludzi zapraszają? A nie do jakiegoś
No, kurde, to właśnie nie wiem.
Właśnie to jest może taka reklama, wiesz, kreatywna reklama.
normalnego miejsca.
Ale
Oni się zamykają w
No tak.
jaki on był...
więzieniu i tym udowadniają, że są dobrzy.
Jaki tamten był głupi w ogóle. Jaki tamten był głupi w ogóle, powiedział nam o jakiejś
No tak. Jakiś dziwny.
Nie mówmy tak.
piramidzie.
<laughs> Nie wiem.
Może i głupi, ale niebezpieczny.
No właśnie.
O, patrzcie, wielbłądy.
Ja się boję.
Dobra, nasze wielbłądy to są na szczęście także.
Właśnie. Bierzemy nasze wielbłądy i... Ale w ogóle zobaczcie.
Dobra, wsiadaj ktoś ze mną.
Weź mi oddaj linę.
One były odpięte, kto się przypiął teraz.
Masz, masz. No, ktoś się przypiął.
Właśnie.
Może oni dla nas wzięli.
No może nam je zabrali, co?
Dobra, wsiadaj do mnie.
No.
Wsiadaj do mnie, Sibzie.
Już siadam.
Ale to co, gdzie teraz się idziemy podziać? Szukamy tej piramidy, o której
To właśnie, kurde...
Wiecie co?
mówili, czy co?
Może... Właśnie, kurde, nie mam pojęcia.
W ogóle wygadał się.
Jest noc w ogóle.
Piramida, no. Coś mówili o piramidzie.
Już słońce w ogóle wstaje, nie?
Nie wiem, czy to wstaje, czy zachodzi, ale chodźmy.
No to w stronę słońca? Może, czy coś?
No,
Tak było zawsze wołali, co nie?
Tak?
W filmach. W stronę słońca!
no to idźmy. To dawajcie, lecimy.
No i w ogóle.
Dobra, no.
Let's go, ale myślę, że coś tam będzie, czy nie?
Lecimy.
Bo czego my możemy się spodziewać?
Mówił, że Glowgop jest w piramidzie.
No właśnie, w ogóle jak to jest, że on się tak przejęzyczył? Czy chcesz...
No...
Nie wiem właśnie, kurde.
Nie dziwię się, nie dziwi mnie to.
Niby taki profesjonalista...
To jakiś chyba... Jakiś chyba nowy był, nie wiem, no.
No, tak mówili, że nowy.
No właśnie...
No.
Jakiś rozkojarzony strasznie był.
Patrzcie! Wieża jakaś!
Co?
Inne miasto!
O kurde, faktycznie.
To jeszcze jest kolejne miasto!
No rzeczywiście.
Nie, to, tego się nie spodziewałem.
Myślisz, że tam?
Myślimy, że to w tamtą stronę?
No nie wiem, no, a myślisz, że jest... Jest, zobaczcie, przed nami!
Jedźmy tam.
Jest ogromna piramida! Ale dobra, czekajcie!
No, ja nie widzę, bo Remi, ale
Poczekajcie! Myślicie, że lepiej iść do piramidy, czy do tego miasta?
Mi się wydaje, że skoro powiedział o piramidzie, no to chyba
No, miasto, a piramida?
Dobra, idźmy najpierw do piramidy.
do piramidy.
Że nie ma co tracić czasu.
No sam nam powiedział, żebyśmy poszli do piramidy, no to chyba tam idźmy, nie?
Tylko będzie trzeba jakoś... Jakoś będzie trzeba znaleźć w niej miejsce albo coś.
No.
Kurde, wygląda jakby była zamknięta, ale...
Kurde, tylko że ciemno się w ogóle zrobiło.
To pęknięcia.
Kurde.
No tak.
No, dobra, ale to nieważne.
Noc. No to dwie piramidy, myślisz, że to ta będzie?
Są tu jakieś wejścia?
Kurde.
Nie wiem, no to spróbujmy znaleźć może jakieś wejście.
W środku piramidy.
Tylko co zrobimy z naszymi wielbłądami? Może gdzieś je przepchniemy?
Dobra. Nie, myślę, że nie uciekną, ja bym je tu zostawił.
Tak, macie coś dokąd je przypiąć?
No właśnie, nie mam, kurde. Nie
Dobra.
No ja też.
mam żadnego palika. Dobra, chyba nie uciekną.
Kurwa, tu szukamy wejścia?
Poszukajmy.
No,
Poszukajmy, no.
Poszukajmy jakiegoś wejścia, no.
zobaczmy, czy to coś jest.
Porozchodźcie się, jak coś to wołajcie.
Patrzcie w te szczeliny, nie?
No, dobra.
Patrzcie w te szczeliny.
Tak, zobaczmy, no, czy coś tu jest.
Co tu może być? Gdzie tu będzie jakaś szczelina albo coś?
No, to się wydaje.
Takie samo.
Ja pójdę na górę, zobaczę, coś jest na górze. O kurde, skorpion. Nie, dobra. Uciekam.
Chodź, troli!
Trolli!
O!
Troli, troli, troli.
Chodź.
Idę! To macie coś?
Mamy coś, chodź tu.
Czekajcie, bo
Tak.
No...
skorpion za mną idzie.
Tu
Wejście jakby.
Jest tu
jest chyba
Tylko szczelina.
jakaś dziura?
wejście jakieś.
O, rzeczywiście.
Dobra, kurde, skorpion, dobra, chowamy się, chowaj.
Jak to skorpion?
Chodźcie, no, skorpion mnie
No, chowajmy się.
No, chowajmy się.
goni.
Chodź, chodź. O kurde, patrzcie.
Chodźcie szybko.
Co to jest za miejsce?
O, co to? Jakieś mięso kości?
Kurde.
Kolejne tunele!
Nie no, znowu?
No, jakieś tunele.
Kurde.
Dobra, uważajcie, co tu się dzieje?
Jakieś wózki?
Idźmy może powoli.
Dobra, kość, to do tego już jesteśmy przyzwyczajeni.
Kurde, wspomnienia z tych lochów, pamiętacie?
No, kość kolejna. Weź.
Podobne to było.
Nie przypominaj
Zgniłe
Tylko inny wystrój.
nawet.
mięso.
No. To złoto?
Sztabka złota.
O, rzeczywiście.
Kurde, sztabka
O!
Dobra, bierz to,
złoto.
Dobra.
No i teraz możemy gadać.
idziemy. No. Zobaczcie schody na górę.
Tylko nam się może przydać, no.
Idziemy, co?
Do góry i prosto, jakby...
Schody?
W horrorach jest tak, żeby nigdy nie schodzić w dół,
Idźmy może.
Może przejdźmy dalej.
co nie?
No właśnie.
To może lepiej do góry?
Do góry lepiej, no.
Idźmy do góry, no. No może lepiej do góry,
Tam nie ma jakichś schodów w dół
Dobra.
no.
są chyba.
O, bo... Nie, co to?
O nie.
O kurde, co to jest?
Co to jest za jakiś...
Nie no, aż mi mowę odebrało. Co to jest? Znowu jakieś
Co się dzieje?
Jakieś miejsce rytuału?
rytuały albo...
To jest rytuał.
Nie wiem, co to może być. Co to jest w ogóle?
O Boże, aż mi niedobrze.
Czaszki, krew? Ale kto tu to wyprawia?
Słyszeliście to?
No, co to było?
O kurde!
Co to było?
Hej, dobra, chodźmy.
Jakaś przeklęta chyba.
Ej,
Bez
Chodźmy gdzieś
dobra, to jest,
przesada.
indziej.
ta piramida jest chyba jakaś nawiedzona.
O kurde, patrzcie!
Kurde, patrzcie, korona jakaś.
Jakaś korona!
Jakaś korona.
Korona?
Ale to wygląda jak pułapka, trzeba uważać.
No, uważajmy, uważajmy.
Uważajcie, żeby tu nic się nie stało, no.
No właśnie, żeby się nie stało.
No. Dobra, Sibzie,
Ale to taka... To jest dziwna korona.
Czarna korona.
bierzesz ją?
Nie widziałem nigdy takiej.
Bierzemy ją?
Ja też, właśnie dziwna.
Myślicie, że ryzykujemy?
Ja też nie.
Nie mam pojęcia.
No, może się do czegoś przyda?
No, do czegoś może się przydać, rzeczywiście.
Tylko, żeby ona nie była jakaś przeklęta czy coś.
No to kto ryzykuje?
Przeklęta.
No ja się boję.
Dobra, ja spróbuję. O kurde, nie stało się nic.
Dobra.
Dobra, bez git.
Mam
No dobra.
Kurde, ciężka dosyć jest.
No i dobra.
Co to jest w ogóle za materiał?
No właśnie, co to jest w ogóle?
Właśnie nie wiem, pierwszy raz takie coś
Z czego jest
Ale to jest z węgla czy z czego?
Jakiś netherite, nie wiem, pierwszy raz takie coś.
Aha! Dobra, chodźcie.
No to ciekawie.
To jest jeszcze wyżej, cały czas do góry. Dobra, tutaj jeszcze nie ma żadnych rytuałów, ale cały czas kości i
No
No.
mięso.
To nie jest aż tak straszne jak w tamtych tunelach,
kości
No właśnie.
wcześniej.
O kur...
Co tu się dzieje?
O bo... Nie, no znowu!
Nie, co to niby jest? Co to niby jest?
Grobowiec! Co tu jest za jakiś kryształ w ogóle? Ej,
No właśnie.
Co za rzecz?
Lepiej tego nie dotykać. Kurde, jakieś rzeczy.
Co to jest za miejsce?
Jakieś...
Dobra, nie wchodźmy w to.
To są jakieś rytuały albo coś.
Nie dotykajcie tego lepiej.
To wygląda
Znaczy czaszki?
Dobra, ale to wygląda jakby ktoś leżał, to wygląda jak grobowiec.
Jakiś portal do innego wymiaru.
Rzeczywiście, no, grobowiec.
Sarkofag jakiś.
Rozkopmy go.
Co ty gadasz?
Ale musimy przesunąć, to jest taka płyta, widzicie?
Nie wiem, czy tak można. No, No jest.
To jest płyta. Jakbyśmy ją przesunęli, dobra, dawać we czterech, bo jest pewnie ciężka.
No. Dawać, dawajcie.
Dawać, przesuńcie ją.
No nic się nie powinno stać chyba, nie?
W lewo, w lewo!
Oj, czekajcie, po prostu przesunę się.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O! Jest!
Dobra.
Jest! Leży tam ktoś! Dobra, nie patrzmy, nie patrzmy.
Mumia.
Nie patrzmy.
Dobra.
O kurde, wpadłem tam!
Jest?
Nie, dobra.
Spokojnie.
Co jest w środku? Co jest?
Glowgop!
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 Glowgop?
Mamy glowgop!
Glowgop!
Jest!
Dobra, mamy glowgop!
Mamy wszystko!
Gop!
Mamy wszystko od twojej choroby! No właśnie wszystko już!
Gop.
Co jest?
Tak, glowgop, glowgop.
Mamy jaja, ja mam żebra szkieleta, ty masz glowgop.
Super.
Dobra, to mamy wszystko.
Dobra.
Udało się.
A zejdźmy jeszcze może...
Będę
Dobra, a może to jakoś zamkniemy czymś? Macie jakiś blok, żeby to zamknąć, żeby tak nie zostawić.
Ja nie mam nic.
Kurde, no nie zostawimy tego z powrotem.
Mogę to przysypać ziemią.
No dobra, to przysyp trochę.
To, no.
Weź przysyp.
Dobra.
No.
I chodźmy.
Dobra, idziemy stąd.
Zostawię tutaj świeczki.
Zejdźmy może jeszcze niżej, zobacz co tam jest, co?
No.
Możemy zobaczyć.
Boże. Ty, co ty?
Co?
Co?
Co mówiłeś coś?
Ja nic nie mówiłem.
Dobra.
No dobra.
Ale w ogóle
Dobra,
okej.
słyszycie, tutaj chodzimy, to słychać cały czas jakieś piski, wszystko, nie? Jakoś tak
No
No to
dziwnie tutaj jest.
Może to wiatr wieje.
Straszne, tam jest jakiś rytuał, może tu jest jakiś demon.
Dobra. Nie no, chyba co tak się dziwnie zachowujesz?
A, nie, żartuję sobie, straszy was.
No, właśnie.
No dobra.
Okej. Dobra, gdzie teraz?
Chodźmy prosto może najpierw.
Nie wiem. No dobra.
Bo tu Śmieci,
Kurde, patrzcie, mieci jakiś.
No przynajmniej nie ma.
rubin.
Kryształek.
Właśnie.
Helidor jakiś. Dobra, zostawię to tutaj.
Kurde.
Dobra, ale tam się przyda.
Ale wiecie co, mam wrażenie, że to jest chyba źle, że tak wszystko bierzemy, bo mogą być z tego jakieś konsekwencje.
No
Myślisz?
Tak wszystko kradniemy.
mogą. Dobra, weźmy, to ostatnia rzecz jaką bierzemy.
No zobaczmy, co jest tu jeszcze.
No jeszcze zobaczmy co jest tu.
Dobra, chodźmy tędy.
Nie, co tu może być?
No, to chodźmy tutaj.
<gasps>
O,
Co to jest?
Zobaczcie! To jakieś w ogóle...
nie, to wygląda, jakby tam coś stało.
No właśnie wyglądało jakby ktoś stał, ale jakieś posągi, wszystko.
No, albo są tylko jakieś główki jakieś tylko.
Manekiny?
Co to jest za miejsce?
Co tu jest?
Płyta!
Płyta?
Płyta jakaś...
Zobaczcie.
Myślisz, że ją wkładać tutaj?
Odtwarza?
Co to?
Co to jest?
Co jest?
Co to jest za dźwięk?
To jest jakby ktoś uciekał!
Co?
To co jest? Co?
Co ty powiedziałeś?
Ty mówisz? Jakby ktoś uciekał.
Mówiłem.
Nie, dobra, chodźmy!
Co mu dzieje?
Dobra, weź
Nie. Wyłączył.
Zostawmy to.
No.
Chodźmy dalej.
Dobra.
Idziemy tu na dół,
Tu już tylko nam zostało. Idziemy w dół.
To chyba w tą stronę, nie? Dobra, Powoli może, powoli chodźcie.
Chodźcie w dół.
Tak
Właśnie, no spokojnie.
O, co to jest za miejsce?
Czaszki, wszystko.
Dziura to jest.
Dobra, co tu jest?
Jakaś dziura.
Co to jest?
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
W ogóle go zrzuciłeś?
Nie! Czemu nas bijesz?
Dobra, oddawaj!
Co ty robisz? Nie!
Oddawaj to włócznie!
Nie, co ty robisz?
Dawaj, dawaj, oddawaj!
Bierz! Zabieraj, zabierz tą włócznię! Weź go, masz kajdanki, zakuj go!
Zostawcie mnie!
Zakuwam cię, zakuwam cię!
Dobra,
Uspokój się.
Co jest z tobą nie tak? Co się tobie stało?
przyzwyczaiłem się jeszcze.
Co się ci stało?
W ogóle. Dlaczego ty
Zostawcie mnie!
Co jest z tobą? Czemu go wrzuciłeś?
Nie interesuj się!
Dobra, co robimy?
Nie wiem właśnie, coś trochę.
Właśnie, o co chodzi? Co jest?
Halo, Sibzie.
Sibzie. Co jest z tobą?
Zostawcie mnie!
Dobra, ale co z Remim? Co ty...
I dobra, nie, musimy Co się stało w ogóle?
Zostawiamy go? Właśnie trzeba zobaczyć, co jest z nim. Nie widać go stąd.
Na dole.
No właśnie ja go nie widzę za tego. Za głęboko, ja bym szedł tam niżej. Co z nim jest?
No jak mam zejść?
Stoi cały czas.
Wejść tam w ogóle?
No zobacz, tu bokiem można. To idziemy tam?
Kurde, faktycznie. I dobra, musimy chyba zejść.
Chodźmy.
On tam jest przykuty, to raczej nie powinien się wydostać.
No właśnie, zobaczymy, co tam będzie. Chodź.
Może jakiś demon z tego sarkofagu wyleciał i klątwa.
Właśnie się zachowuje, jakby coś go opętało, nie? Tragedia, no.
No, nie wiem, co się z nim dzieje.
Ale cały czas coś, zobacz, jeszcze rzucił Remiego, tego... To był chory, no.
Ale nie wiem. Boże święty, to...
Jak tak mógł, czemu on tak w ogóle zrobił?
Nie wiem, co się z nim dzieje.
Jak on mógł do niego dopuścić? Dobra, chodźcie, biegnijmy na dół tutaj. Zobaczymy, czy on tam leży, czy nie.
Właśnie, kurde, no... Mało prawdopodobne, że jakoś...
Leży! Zobacz!
Patrz, jest!
Jest! Co jest? Nie!
Jest!
<laughs> Remi! Nie!